Pora na kolejny LEGO pojedynek. Dzisiaj podczas legendarnego testu sprawdzimy, który pojazd jest lepszy. Udział biorą autobus Błędny Rycerz z Harry'ego Pottera oraz Toyota Supra z Szybkich i Wściekłych. Runda pierwsza, ilość miejsc siedzących. Autobus jest trzypiętrowy i może pomieścić wygodnie masę pasażerów. Toyota Supra jest zaledwie dwuosobowa, mało kto może usiąść tu wygodnie. Punkt dla autobusu. Runda druga, zwrotność. Supra posiada w pełni działający mechanizm, który umożliwia nam skręcanie kołami. Autobus niestety nie skręca, może jechać tylko przed siebie. Punkt dla Toyoty. Runda trzecia, bajerancki wydech. Toyota Supra posiada srebrną końcówkę wydechu, wielką jak rynna. Autobus ma niestety tylko jakąś cienką pierdziawkę. Nie zaimponujemy nią nikomu. Punkt dla Toyoty. Runda czwarta, turbodopalanie. Toyota Supra posiada butlę z podtlenkiem azotu, jednak czarodziejski autobus posiada czarodzieja, dzięki któremu ten pojazd jest szybszy niż najszybszy turbodopalacz. Punkt dla autobusu. Runda piąta. Widoczność do tyłu. Lusterka w autobusie są zdecydowanie za wysoko i nic w nich nie widać. W lusterkach Toyoty również nic nie widać. Remis. Pora na ostateczny test zderzeniowy. Rozpędzone pojazdy raz po raz wjeżdżają w siebie, jednak nie ma zdecydowanego zwycięzcy. Kto wygrał? Sekcja komentarzy jest wasza.